Kamil Minda! Denis Labryga!
W ogóle cokolwiek się wydarzyło, Denis Załęcki już zaczepia Denisa Labrygę. Co ty mu powiedziałeś?
Już, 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 Mateusz, już, już, już.
Że dobrze wygląda.
Już zaczepia.
Że dobrze wygląda.
Poczekaj, że dobrze wyglądam, no. Ty też fajnie przyfarbowałeś.
Ale ja gustuję w kobietach.
Ja również, ale w tych bez siusiaka.
A to ciekawe w takim razie. <laughs> Czy chcesz coś na ten temat powiedzieć, skoro już zaczynasz w ogóle konferencję od tych słów?
Co tu mówić, no? Co tu mówić, co tu mówić?
Zrobiłem to specjalnie dla ciebie.
Co tu mówić? Nikt tutaj z obecnych nie będzie miał takiego doświadczenia jak ja. Ja z tego doświadczenia wyszedłem <laughs> z megatelemarkiem, także elegancko do przodu i
Okej, jest z nami Kamil Minda. Witamy serdecznie w federacji.
Witam wszystkich serdecznie.
I wiem, że ty przyszedłeś tutaj bronić dobrego imienia klubu po tym, kiedy Denis Labryga powiedział, że wam cały ten Wilanów rozniesie.
Tak, rzeczywiście padły takie słowa. Mam nadzieję, że Denis trzyma słowa i rozniesie. Ten nasz klub tak uważa, ale wiem, że no niestety nie da rady, bo zatrzyma się na mnie i po prostu pokażę mu, gdzie po prostu raki zimują.
gdzie po prostu, gdzie po prostu. Słuchajcie, jeśli chodzi o wjazd w cały Wilanów, czyli między innymi o tego jegomościa i resztę
Kamil Minda się nazywam.
tych zawodników, no to chodziło mi o to, że po prostu chciał z nimi toczyć pojedynek, tak? W oktagonie normalnie. Oni to od razu wzięli, że ja będę wjeżdżał tam kurwa w ten Wilanów i rozpierdalał im szyby i cały ich klub. Tak samo podpięła to komentaria i wiecie, no <laughs> brną, robią ze mnie bandytę i tak dalej, i tak dalej, no troszeczkę nieładnie. Nie, po kolei będziecie wchodzić do oktagonu, będę was rozpierdalał. Jak widać, wystawili najlepszego swojego zawodnika, bo o reszcie nie wspomnę. Czy się na tobie zatrzymam i się przekonamy 28 września. Attenzione Farmazon.
Attenzione farmazone zakończy twoją karierę i tak zakończysz te rozliczanie swoje na mnie.
Jeju, dziadku, zapomnij, żeby zejść na ziemię, zejść na ziemię, zejść na ziemię.
Nokautuję cię, dzieciaku.
Daj Bóg, żebym to wygrał,
Denis, wyluzuj, zjedz parówkę.
zrobię naprawdę dobrą formę pod ciebie, kurwa, żebyś, wiesz, żebyś kurwa poległ, nie?
Co powiedziałeś jeszcze raz, Kamil?
Właśnie nie usłyszałem.
Denis, wyluzuj, zjedz parówkę.
Zjedz parówkę, kurwa, co za gość.
To jakieś przesłanie podprogowe, rozumiem, tak?
Nie wiem.
Pomidor, słuchaj, mogę pomidora zjeść, czyli kurwa całego ciebie, wiesz o co chodzi? Ja wiesz co to znaczy pomidor, nie?
Zobaczymy 28.
Wiesz co to znaczy pomidor, nie?
Możesz wytłumaczyć szerszej publice, bo nas dużo
No weź
Nie
osób ogląda?
wytłumacz, bo nie wiem.
będę mieszał tu, słuchajcie, munduru, słuchajcie, nie będę tu mieszał. Pomidor jest jeden, tu siedzi naprzeciwko mnie. Idź dalej, Mateusz.
Widzę, że wzrokiem Kamil Minda cały czas łapie tutaj Denisa Labrygę. Twoja niechęć do Denisa jest bardzo duża z tego, co widzę, bo pamiętam, że ty już parę miesięcy temu zaczepiałeś go w mediach.
No to były tak zaczepki nasze, wyglądały w ten sposób, Że spokojnie, nie stresuję się. Po prostu były to zaczepki prześmiewcze na początku, no nie? Ale później widziałem, że Denis to przyjął tak na poważnie i też zaczął nas obrażać, nasz klub, i zaczął mnie obrażać. Także później to się przerodziło właśnie w taki gorętszy konflikt, no i jesteśmy gdzie jesteśmy tutaj, no i trzeba ten konflikt rozwiązać w końcu, no nie?
Dziwne, żeby nie, jak, słuchaj, wiesz, dziwne, żeby nie, jak się napina przed kamerą się napina, wiesz, że Labryga dyga i tak dalej, kurwa, że się boję wychodzić z nim do walki, to, tamto.
No ale to było prześmiewcze, no.
Kurwa, chciałem, chłopie, żebyś zrobił po prostu zasięgi po to, żebyśmy, kurwa, większą ilość biletów sobie sprzedali, żeby większa ilość ludzi przyszła, kurwa, na te show, bo jako zawodnik sportowy jesteś okej, wiesz, do tej pory byłeś okej, kiedy się, kurwa, specjalnie nie napinałeś do kamery po to, żeby wyrwać na mnie wpływ taki, żebym wziął z tobą walkę. Trzeba było podejść normalnie, Denis, słuchaj, kurwa, dawaj, zawalczymy, zrobimy walkę, kurwa, nikt z tobą nie chce wyjść, bo się, kurwa, każdy boi, ja się nie boję, wychodzimy, robimy walkę. No to mówiłem ci, kurwa, dobra, no to zrób, kurwa, zasięgi, żeby była większa ilość sprzedaży biletów, kurwa. No to ty żeś sobie obrał content, że będziesz, kurwa, zaczepiał Labrygę, sobie żarty, kurwa, stroił. Żarty to ty możesz, kurwa, z siebie stroić, kurwa, bałwanku, rozumiesz?
Denisku, odpowiadam ci teraz. Spotkaliśmy się w cztery oczy, obiecałeś mi walkę, powiedziałeś, że będziemy walczyć, ale ja się nie będę przed...
Mało tego, jeszcze, kurwa, idziesz, napinasz się przed kamerami, idziesz sobie na korytarzu i mówisz do mnie siema.
W jaki sposób się...
I co to ty, kurwa, myślisz, że ja ci odpowiem, kurwa? Ja ci odpowiem na to.
To była luźna rozmowa.
Cześć.
Spotkaliśmy się i obiecałeś mi walkę.
Cześć, Kamilu.
Powiedziałeś, że rzeczywiście będziemy walczyć. No i co? Dotrzymałeś słowa, nie dotrzymałeś.
No, jesteś farmazonem. Twój trener cię podkręcił po to, żebyś, kurwa, zaczepiał, bo jeden wielki wasz content to jest tylko po to.
Bo się bałeś się walki ze mną, nie chciałeś walki ze mną, tylko wybierałeś sobie przeciwników.
Nie boję się ciebie, chłopie, jestem tu i cię rozpierdolę 28, kurwa, października, rozumiesz?
No tak, ale po jakim czasie?
To ja zakończę twoją karierę, bo już jesteś, kurwa, na pograniczu.
Tak? No zobaczymy, kto jest na pograniczu.
Nikt, kurwa, o tobie nigdy nie słyszał.
Nawet jeszcze kariery nie zacząłeś, już ją skończysz.
Pierwsze co, to o tobie usłyszą, kurwa, jak zawalczysz w tej organizacji, kurwa. Także wiesz, o co chodzi.
Tak?
Nie chodzi mi o to, żebyś mi dziękował, bo to nie o to chodzi.
Wow.
Ja nie jestem taki, kurwa, że ja ci daję walkę, ja ci wypromowałem.
Wow, normalnie jestem w szoku.
W chuju to mam. Wezmę 28, kurwa, października, wyjdę i po prostu będziemy się napierdalać. Zobaczymy, kto wyjdzie z tego zwycięsko.
Dokładnie, będziemy się bić. Będziemy się bić. Kto pierwszy dostaje KO, leży i wiem, że to ty będziesz tam leżał. Po prostu twój łeb,
Łeb to ty jesteś, kurwa.
kręcony łeb, będzie tak zbity, że sobie tego nie wyobrażasz, człowieku.
Chłopie, to jest K1, kurwa, a nie MMA. Chcesz, to ci, kurwa, dam rewanż. Najpierw ci wpierdolę, najpierw ci buraków pierdolę, a później dam ci rewanż w MMA.
A co z tego, że K1?
Co ty na to?
Zapraszam teraz nawet.
Petard.
No.
Ja tylko widzę, że jeżeli chcesz zaprosić teraz, to tu masz taki przycisk, po którym on musi wyjść do ciebie.
Ale on nie wyjdzie.
Oczywiście, że wyjdzie. Chcesz spróbować?
Dawaj, no.
No to dawaj, zapraszam. I face to face Kamil Minda, Denis Labryga. I nie zdążyliśmy nawet podejść, a już poleciał prawy.
Nawet kurde nie poczułem tego, nie wiem gdzie to było.
Czym go uderzyłeś? Panowie, dajcie ręce do tyłu, dajcie ręce. I przechwycone.
Panowie, czy możecie do siebie podejść z rękoma do tyłu i po prostu podejść głową w głowę i porozmawiać? Porozmawiać. Odpowiedzieć sobie?
Ale co będziesz mi tu banią, kurwa, się nastawiał? Po co ci ta bania? No weź tą banię, chłopie, kurwa, nie umiesz stać normalnie? Na 28 coś zostaw, kurwa.
Weź. Ale ci...
Wiesz?
Jeszcze raz chcecie, czy kończymy? Bo widzę, że się stoicie. Dobrze, chodźcie, ostatni raz. Denis Labryga, Kamil Minda, King Kong.
Normalnie stoi. No bierz tą, kurwa, banię, no facet jaki typ, kurwa.
No to się kurwa co, się boisz?
Ty, kurwa, całować się chcesz?
Co się boisz? Ja się nie chcę.
Pojebało ci się w dupie, kurwa?
Człowieku, ty się całujesz kurwa Simin.
Chłopie, się w dupie pojebało, kurwa.
Patrz jak to była, kurwa.
Zawijaj się stąd.
Chyba ty się zaraz zawiniesz.
No bierz tą, kurwa, banię, patrz, kurwa. No, ty jesteś pojebany jakiś, kurwa?
Się kurwa co?
Na pinaczu pasku rozrządu, kurwa? Ścisko stolarski się zawija tam, kurwa.
Buzi. O, powtarzaj się dalej, powtarzaj.
Buzi.
Te same teksty powtarzasz od trzech konferencji.
No zawijaj się.
Dobrze, panowie, zapraszam na miejsce.
Ty, w końcu nie ten Denis, ty.
Denis Labryga, Kamil Minda. Dajmy im trochę brawo, panowie, dają nam tutaj emocje w tym trzecim panelu.
Denis, kurwa, ja cię miałem za spokojnego człowieka.
Kurwa, no tak prowokuje, że już nie idzie wytrzymać z gamoniem.
Prowokator, tak?
No gamoń, kurwa, no stary, głupi taki, kurwa, że ja pierdolę, nie?
Kamil!
Lady, człowieku, to jest normalne face to face. Czoło w czoło.
Ale jasne, że się, kurwa, pośmiać można. Ja też to obieram jako żart, rozumiesz? Patrz, kurwo jebana, patrz, jestem cały, kurwa, i zdrowy.
No ale pierwszy łapami machasz, to kto się śmieje?
Nie nacięłem się, ale ty, buraku, byś złapał za graty, kurwa, w mojej sytuacji, kurwa.
Pierwszy łapami machasz. Buraku, nawet ci nie wyprowadziłem żadnego ciosu.
Wiesz, o co chodzi? Tobie bym powiedziała, że jest transwestytą, a ty byś łapał za graty, kurwa, wiesz.
No ja nie pojechałem na adres taki, jak ty podjechałeś.
Dobrze, Kamil, w waszym face to face z Denisem mocno tutaj zawrzało. Mocno też cały czas twój trener Mirosław Okniński, znany, lubiany, szanowany.
Mu tam podpowiada właśnie, mu tam podpowiada, kurwa.
Cały czas podpowiadam. Cały czas jestem na sztywnym łączu z nim.
Jesteś jego marionetką ogólnie, wszyscy jesteście jego marionetką. Mi jest przykro ogólnie, jako ciebie, jako zawodnika, kurwa, mi cię szkoda ogólnie, wiesz, o co chodzi, że ty jesteś takim, kurwa, że ty nie potrafisz sam własnymi ruchami, kurwa, coś, wiesz, wytworzyć i tak dalej, tylko musicie jako marionetki się jego słuchać.
Tak, tak. Czemu? Tak? Nie, no masz rację tutaj. Ja dzwonię codziennie do trenera rano, mówi mi, co mam zjeść na śniadanie.
Trener ci dupę podciera też?
Wszystko robię, nie tylko takie rzeczy, naprawdę. Ale słabo z twojej strony, zachowałeś się mega nieprofesjonalnie, bijesz z partyzanta.
Ale dlaczego? Jakiego partyzanta?
No bijesz z partyzanta.
Słuchaj, pchasz mi, kurwa, banią się.
Nie umiesz nawet...
Człowieku, ja sobie na to nie pozwolę, rozumiesz? Mówię do ciebie raz, drugi, trzeci, kurwa, no to ile razy powtarzał, chłopie?
No to z partyzanta bijemy, tak? Takie są twoje zasady sztywne, tak?
Jak chcesz, to ci mogę tu za garażami napierdolić, chłopie.
Co ty gadasz? Taki mocny jesteś?
No.
Chcę to zobaczyć. Na własne oczy.
No to chodź, wychodzimy, kurwa, i się napierdalamy, no.
Tak? Zrobimy to.
Masz duże pretensje, Denis Labryga, zauważyłem, do trenera Mirka. Daniel, wy jesteście razem w jednej drużynie z Denisem Labrygą. Czy ty też odczuwasz właśnie to? Bo zauważyłem, że jak Kamil Minda się wypowiada, to ty też się lekko uśmiechasz pod nosem.
Nie, bo znam Mirka Oknińskiego bardzo długo i wiem, jakim jest człowiekiem, jak potrafi, wiesz, manipulować ludźmi i uważam, że tak, zrobił dużo dla polskiego MMA, ale jeszcze więcej spieprzył w polskim MMA i ciągle szuka tylko gdzieś jakiejś atencji albo krzyczy i nie ma tak, że nie ma z nikim konfliktu, on musi mieć zawsze z kimś konflikt. Teraz sobie obrali akurat Denisa, no ale za chwilę Miras wymyśli sobie nowy konflikt i będzie brnął w kolejny.
Ja uważam, że trener Okniński jest barwną postacią, także uważam, że zrobił bardzo dużo dla polskiego MMA, bo również Daniela trenował, także
No, na pierwszym treningu, jak poszedłem do niego w 2001 czy drugim, zerwał mi więzadło krzyżowe, bo byłem troszkę większy, nie, nic nie potrafię.
tylko na jednym treningu byłeś u niego.
Na początku byłem na pierwszym jednym, zerwał, potem po roku wróciłem do niego, czy tam po 2 latach, już nie pamiętam, na pół roku, żeby nie było, jak Mirek mówił, na 6 lat, nie?
Mimo wszystko wychował wielu zawodników polskiego MMA i
I wszyscy normalnie odeszli od niego, nie?
no zarzucasz mi, że ja nie mnie to oceniasz, nie wiem.
A dlaczego? Dlaczego odeszli?
Najważniejsze to, że trenował najlepszych, każdy się przewinął przez jego akademię, także ma w swojej historii zawodników, ma bardzo dużo takich uznanych zawodników, między innymi ty jesteś tym zawodnikiem. Przewinąłeś się przez jego akademię, jakby nie było, byłeś jego zawodnikiem.
Przewinąłem, bo był pierwszy w Warszawie, przewinąłem się, robiłem u niego pół roku. Fakt, przyznaję się, zaprosił mnie, gdzieś tam się spotkaliśmy na zawodach Muay Thai. Nie płaciłem mu za treningi, przychodziłem, potem drugie pół roku jak chodziłem, to jego nie było, bo w kryminale, jak wyszedł, to już mnie nie było, byłem mu na stuli.
Natomiast Denis Labryga, ja widzę, że ty jesteś bardzo mocno cięty na trenera Mirka.
Ja powiem tak, słuchajcie, to nie o to, że Daniel mnie tu broni, czy coś takiego. Chodzi o to, że ja jestem od 7 miesięcy w Warszawie ogólnie i tak naprawdę od kuchni poznałem to, co się dzieje w Akademii. No tutaj Daniel ma większe doświadczenie w tym wszystkim. Mimo tego, że ja jestem tu 7 miesięcy w Warszawie, no to w Polskę poszło mega echo. Jeśli chodzi o tematykę Wilanowa, trenera Mirka i tak dalej, no co tu się wypowiadać, no. Słuchaj, to jest gościu, który jest mega hipokrytą, ja mogę mu to powiedzieć w twarz. Wyzywa mnie jako gościa, gdzie jestem sterydziarzem, gdzie to nieprawda, sam grzał. Wyzywa mnie, że jestem sztywny i tak dalej, gdzie kurwa sam siedział i dawał współwięźniów. Wiesz, o co chodzi? To nie jest w porządku, po chuj on się wpierdala w te tematy, jak jest po stronie.
Ale skąd masz takie informacje, bo to są bardzo mocne oskarżenia.
Nie przerywaj mi, kurwa, pomidorze.
Ale to są mega duże oskarżenia, także...
<clears throat> Ale słuchaj, to ty się teraz nie w porządku i niekulturalnie zachowałeś, bym przerwał. Przerywałem ci?
No ale ja bronię dobrego imienia trenera.
Przerywa, ale pytanie do ciebie.
Nie mów bzdur i kłamstw, no nie?
Przerywałem ci. Przerywałem ci?
Nie przerywałeś mi, ale jak mówisz bzdury i kłamstwa,
Posłuchaj,
No ale jakie
to należy ci.
ale Miras sam mówił, kim był w kryminale, kim był pod celą, więc wiesz, o co chodzi.
No ale to nie takie rzeczy tutaj na konferencji, o takich rzeczach się nie mówi.
Nie, no chodzi mi o to, że jest tylko hipokrytą po prostu, kurwa, dlatego się wpierdala w przedział, o którym nie ma pojęcia, słuchaj.
No ale ty też jesteś hipokrytą.
Nie, czemu mi przerywasz? Zadam ci jeszcze pytanie.
Dokończ, dokończ.
Jeszcze jedno ci zadam pytanie. Budzisz się z chujem w dupie i co robisz? No co robisz?
Powiem ci tak, ja nigdy się nie obudziłem, ale wiem, Że ty dzwoniłeś i umawiałeś się z dziewczyną, z parówką, z kiełbaską, także i wiesz co, nie mów mi o takich rzeczach, bo to ty się umówiłeś z transem, no i wiesz co, to jest...
No chuja wiesz, bo jesteś niedoinformowany, jeśli ci chodzi o moją ostatnią aferę. Jesteś niedoinformowany, odsyłam. Ja się nie umówiłem, debilu, z transem, tylko pojechałem, słuchaj, na eskortkę, która była panią do towarzystwa.
No a debilu, nie mów do mnie debilu, nie obrażałem cię na razie jeszcze.
Nie czytałem opisu i natrafiłem na babę z siusiakiem, z której zrezygnowałem z usługi.
Panią do towarzystwa. No nie wierzę w to za bardzo. Nie mnie to ocenia, co tam, co lubisz.
Jak jesteś kurwo niedoinformowana, to cię odsyłam na wywiad do szalonego reportera.
Nie mnie to ocenia, co lubisz, ale przestań obrażać innych.
Będę cię kurwa obrażał, bo mi wykręcasz kurwo jebana aferę.
Tak? Ty to przychodzi normalnie?
Wypierdalaj stąd kurwa, bo zaraz człowieku zrezygnuję z tej walki i do chuja pójdziesz kurwa.
Zamknij mordę, fajansie, cweluchu jeden. Zamknij mordę!
Rozjebię cię za garażami i tyle będzie. I za darmo to zrobię kurwa.
Zobaczymy, kurwa. Zapraszam, zapraszam, czekam.
W końcu.
Następny hipokryta, który wybił się na lekcji, ma super, nie wiem, instagramowy wielki i teraz nie zawalczę z nim, bo nie ma zasięgów, wiesz co?
Ty nie mieszaj w to, nie mieszaj to Nie mieszaj to nie mieszaj w to dziewczyny, kurwa, jako lekcji.
Ogarnij. Hipokrytą jesteś, tak.
Słuchaj, debilko, to jest, kurwa, moja przyjaciółka.
I mówisz o innych, debilko.
Ja ją poznałem przyjeżdżając tutaj.
Debilka to twoja koleżanka?
Ja się z nim dla niej się nie wybiłem, tylko ona mi w pewnych kwestiach pomogła. Za to jestem bardzo jej wdzięczny i się z tym nie kryję. Ale nie mów bezpośrednio, że się na niej, kurwa, wybiłem. To co, jej brat teraz też się na niej wybije?
Ale fajnie, przyznałeś się chociaż do tego.
Wszyscy się teraz będą na lekcji wybijać?
Dobra, dzięki. Nie mam pytań.
Nie, bo to jest dziewczyna uczynna i pomocna.
Ja jakoś się nie mogę wybić.
Także wasz słowa. Sławek też się wybił, ty.
Lexi, help me please, kurwa.
Również wasze słowa.
Sławek też się wybił, nie?
Help me.
A na zakończenie tej konferencji jeszcze raz zrobimy face to face. Denis Labryga, Kamil Minda. Ostatnie słowa do siebie przed kolejnymi spotkaniami.
Powodzenia.